Ach, to będzie wspaniały dzień. Co może pójść nie tak? Pranie. Robiłem to wiele razy. Zaloguję się do banku. Papier toaletowy. Gdzie go trzymać? Nie no, oczywiście, że w łazience. Relaksik. Nie ma tutaj niczego, co mógłbym zrobić źle. Hej, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku absurdalnych poradników. Dostaję od was dziesiątki maili, w których piszecie, że nie radzicie sobie w życiu. Na szczęście internetowe poradniki cały czas się pojawiają. Straszące nas stratami finansowymi, utratą zdrowia, a nawet śmiercią. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się życiem codziennym. Skupimy się na różnych aktywnościach, które na pewno robicie źle. To znaczy nie, spokojnie, robicie wszystko dobrze. To są tylko dziwne rzeczy pisane w internecie. Po wspaniale przespanej nocy otwierasz oczy nad ranem i myślisz, jaki cudowny dzień cię czeka. Skąd ten optymizm? Sprawdź, co robisz źle po przebudzeniu. Pierwszy poradnik, który straszy nas już od pierwszej sekundy od otwarcia oczu. Patrzysz w sufit, już jest kurwa źle. Jeszcze powinien być artykuł sprawdź, co robisz źle przed przebudzeniem. Ciekawe jest to, że tym poradnikiem nie straszy nas typowy portal opowiadający o poradach. Ten absurdalny poradnik pochodzi ze strony Business Insider. Może to będą porady dla inwestorów. Odpal swoją poranną rutynę. Jak to wygląda u mnie, to wiadomo. 4:50, siłownia, 5:30, nagrane dwa filmy. Business Insider nie pozwoli mi wejść, bo muszę wyłączyć adblocka. No dobra, wyłączyłem adblocka. O Jezu, ile reklam się pojawiło. Jest to zakładka Business Insider, firmy, strategie. Sprawdź, co robisz źle po przebudzeniu. Sprawdź, co robisz źle po przebudzeniu. Zapewne są to dokładnie te same czynności, które codziennie rano wykonujesz. 3 kropki. Jeśli chcesz lepiej wykorzystać czas po przebudzeniu, pozbądź się tych nawyków. Mamy chłopa, który... Okej, już widzę, czego nie należy robić. Nie należy próbować przydusić się poduszką. Jak tak zaśniecie z poduszką, możecie umrzeć. Ale mamy podtytuł 7 rzeczy, których nie powinieneś robić tuż po przebudzeniu, czyli złota siódemka. 7 to jest magiczna liczba. 7 szczęśliwa w kasynie. Final Fantasy VII. Film Davida Finchera.
Co jest w pudełku?
Numer 1. Włączasz drzemkę w budziku. Co? Popularne drzemki bywają zdradliwe dla zdrowia. Alarm się kończy, a ty i tak nie masz siły wstać. Niezależnie od tego, oprzyj się pokusie odkładania momentu wstania o 5 lub 10 minut. Jak wskazuje bowiem ekspert do spraw snu Timothy Morgenthaler, drzemka nie jest dobrym pomysłem, głównie dlatego, że jeśli w trakcie drzemki zapadniemy znowu w głęboki sen, nie mamy szansy go dokończyć. W efekcie wstaniemy bardziej zmęczeni niż wypoczęci. O kurde, zniszczyłem sobie życie drzemeczką. Fajna drzemeczka, jeszcze 15 minut pospałem i... Morgenthaler radzi przy tym, by po prostu sprawdzić, ile snu potrzebujemy i kłaść się odpowiednio wcześnie. Jakie to proste. Aha, no już sprawdziłem, już nie będę już musiał korzystać z drzemki. Wyłączam budzik. Numer 2. Leżysz zawinięty, zawinięta w kołdrę. Istnieje pewne prawdopodobieństwo, że pierwsze co robisz po przebudzeniu, to oglądasz ten film.
Pojebało cię? Pierwsze, co robisz po przebudzeniu, to wyrzucasz kołdrę, aby się nie zawijać w nią. Przyznam, że ja całe życie chyba robiłem to źle, bo bardzo lubiłem taką zabawę, którą nazwałem naleśnik. Staram się tak owinąć kołdrą, żebym był szczelnie owinięty jak naleśnik właśnie. Znamy się już tyle lat na tym kanale, że mogę zwierzać się wam z takich rzeczy. Przykładanie głowy do poduszki to nie najlepszy <laughs> sposób, żeby się obudzić. Czekajcie, muszę to przeanalizować. Wiecie, co jest jeszcze nie najlepszą okazją, żeby się obudzić? Zamykanie oczu. Jeśli już udało ci się uniknąć wciskania drzemki, czas pozbyć się innego zgubnego nawyku – zostawania zawiniętym w łóżku. Psycholog z Harvardu, Amy Cuddy, lekarka z Dr. House, radzi zamienić to na rozciąganie. Cuddy dodaje też, że ludzie budzący się z rękami rozłożonymi na kształt V są znacznie szczęśliwsi i o wiele mniej zestresowani niż ci, którzy budzą się zawinięci w kulkę. Ale rozłożonymi w literę V tak czy tak? Czy tak? Zawsze w tych poradnikach jest taka dramaturgia, która sugerowałaby, że to jest coś, co jakoś totalnie zniszczy nam poranek albo dzień. No ale jest to takie dość pospolite. Chyba każdy, kto budzi się, ma jakieś rozumienie naturalne, że żeby wstać, trzeba wstać. 3. Sprawdzasz e-mail. Sprawdzenie e-mailu po obudzeniu nie jest dobrym pomysłem. Sięganie po telefon i scrollowanie e-maila, Facebooka, Twittera to często pierwsza rzecz, jaką robimy rano. Julie Morgenstern, autorka książki Nigdy nie sprawdzaj e-maili rano. Wow, może napisać potem sequel Nigdy nie odpalaj Twittera, nigdy nie scrolluj Instagrama. Jeśli telefon będzie pierwszym, po co sięgniemy, to nigdy się nie zregenerujemy. Nie ma tam nic, co nie mogłoby poczekać co najmniej 59 minut. Ogólnie ta porada jest sensowna. Jeżeli chcemy pozostać skoncentrowani, to prawdopodobnie lepiej nie sięgać po... Kiedy ruszasz na wyprawę z jakimś chłopem uzbrojonym w gigantyczną łyżkę,
Jestem tym, paladynem.
A skoro już jesteśmy rozproszeni telefonem, może wyjaśnijmy, co dzieje się w tym przedziwnym filmiku. To krótka zajawka sesji RPG z moim gościnnym udziałem, która pojawi się na kanale Rzut Obronny w niedzielę 8 lutego około godziny 18. I powiem wam, że będzie to coś niesamowitego. Mistrz gry rzutu obronnego poprosił mnie o stworzenie nietuzinkowej postaci, więc stworzyłem barbarzyńcę, bibliotekarza, poetę. Topór wbity w przeciwnika, od ucha do ucha, bucha, jucha. Nie wiem, co z tego wyszło, ale wiem, że mogłem pochwalić się bogatą wiedzą na temat wiewiórek.
Tutaj co drugi dzięcioł ma wściekliznę.
Tak naprawdę? A wiewiórki też?
Wiewiórki nie.
Wiewiórki nie.
Wermirskie wiewiórki są odporne na wściekliznę.
Brunatne czy czarne? Właśnie to jest.
Nie, nie, tutaj te lokalne, bo te czarne to są te sprowadzane, co niszczą jakby lokalną.
Ale sam kanał Rzut Obronny to naprawdę świetna robota i super ekipa. Nie dość, że regularnie wrzucają rozgrywki w różnych klimatach, bo znajdziecie tam chociażby przygodę fantasy w świecie Dungeons and Dragons, ale też scenariusz w klimatach Wampira Maskarady, czy chociażby Gwiezdnych Wojen. Całość jest zrobiona bardzo profesjonalnie, z tłami i oprawą dopasowaną do scen, fabularyzowanymi przerywnikami i specjalnymi scenkami. Nie wiem, czy istnieje drugi taki kanał o sesjach RPG na polskim YouTubie. Serio, nie wiem, bo tak ogólnie nie siedzę w klimatach sesji RPG, ale żarty na bok, ten kanał naprawdę jest świetny, więc sprawdźcie nie tylko naszą wspólną sesję, ale też po prostu ich inne produkcje. W razie czego link znajdziecie w opisie, ale możecie też po prostu wpisać Rzut Obronny w wyszukiwarkę YouTube i na pewno traficie.
Numer 4. Zostawiasz niezasłane łóżko. Rano lepiej jest posłać łóżko. Po co się nim zajmować, skoro za parę godzin wrócisz i tak się położysz? Ścielenie łóżka to czynność mająca spory wpływ na naszą produktywność. Nie wiadomo jednak do końca, czy to ludzie bardziej produktywni ścielą <laughs> swoje łóżko, jest to element bycia zorganizowanym, czy może sama ta czynność sprawia, że czujemy się lepiej zorganizowani, a więc bardziej produktywni. Czyli generalnie porada dziwna taka w stylu, że pracujesz w biurze i tak masz: kurwa, nie pościeliłam łóżka. Nie robię. Jeżeli zaczniesz tylko ścielić łóżko, pewnie nic ci to nie da, to raczej trzeba spojrzeć szerzej, że ścielenie łóżka rzeczywiście może być elementem próby zorganizowania się. Co jeszcze robimy źle? Numer 5. Pijesz kawę. Picie kawy tuż po przebudzeniu nie jest najlepszą opcją. Organizm bowiem produkuje większe ilości kortyzolu, hormonu stresu, który reguluje również naszą energetyczność. 6. Szykujesz się w ciemności. Dobre światło to podstawa udanego poranka. Pozostanie w ciemnościach może wydawać się łagodnym sposobem zaadoptowania do dnia, ale to tylko wrażenie. Ciało i jego zegar biologiczny jest przystosowane do tego, by reagować na światło i ciemność. Jeśli na zewnątrz jest cały czas ciemno, trzeba po prostu brutalnie włączyć sobie silne światło. Te lampy ze studia biorę je po prostu ze sobą do sypialni. Otwieram oczy, wyrzucam kołdrę, wyrzucam poduszkę, żeby przypadkiem nie położyć na nią głowę, wyrzucam telefon, żeby nie odpalić drzemki i nie sprawdzać e-maili i wtedy wchodzą takie reflektory ze stadionu. Porada numer 7, co robimy źle rano. Zastanawiasz się, od czego zacząć. Problemy ze snem mają fatalne skutki w pracy, ale to miało być po przebudzeniu, a nie w trakcie snu. Jak można po przebudzeniu się nie zastanawiać, od czego zaczniesz? Wyłączyć psychikę i działać instynktownie? Może napić się wody? Może zrobić śniadanie albo posłuchać muzyki? Niezależnie od tego, jakie aktywności wykonujemy rano, warto ułożyć je w rutynę, ale żeby ułożyć je w rutynę, trzeba zastanowić się, od czego zacząć. Wstań, napij się wody, zrób śniadanie, włącz muzykę, idź pod prysznic, ubierz się, wyjdź z domu. To jest właśnie ta poranna rutyna. Wszystkie te rzeczy powinniście zrobić w 3 minuty. Dobra, wiecie co, ja już przebudziłem się, ale popełniłem już wiele błędów. Na przykład zacząłem myśleć o tym, że chyba sobie zrobię omlet. Co to za problem zrobić omlet? Pach, pach, wrzucasz składniki, obracasz na drugą stronę i gotowo. Jak prawidłowo przekręcić omlet? Robisz to źle. Jest to zupełnie nowy artykuł z sierpnia tego roku, ale tak jakby w tytule się troszkę wstydzi tej frazy. Jakbym był redaktorem prowadzącym tego serwisu, to bym dodał tam: jak prawidłowo przekręcić omlet, znak zapytania, wykrzyknik. Robisz to źle, wykrzyknik. Zapoznajmy się z poradnikiem o omlecie. Omlet może być słodki i słony. To prawda, może być bardziej jajeczny, a także taki bardziej przypominający ciasto. To prawda. Przepisów na omlety jest cała masa. <laughs> Wchodzimy tutaj w fazę tego, że każdy artykuł musi mieć przecież odpowiednią ilość tekstu, żeby trochę poskrolować te reklamy, trochę takie lanie wody, przepraszam, lanie ciasta na omlet. To co, może reklamę też sobie obejrzycie, że to wspiera mój kanał, co? Przepisów na omlety jest cała masa, to tak uniwersalne danie, że można jeść je na każdy posiłek. Bardzo często ludzie nie przygotowują omletów, dlatego że nie umieją ich przekręcać.
Domyślam się, że są ludzie na świecie, którzy wchodzą na Ania gotuje i nagle pisze tam w artykule przewróć omlet, jeśli potrafisz. Bardzo często ludzie nie przygotowują omletów, dlatego że nie umieją ich przekręcać. Bardzo często coś tu przekręcają. Na pewno nie omlet. Jeśli pragniesz nauczyć się odwracać omlety bez ich uszkadzania, nasz artykuł bardzo Ci w tym pomoże. Zapraszamy! Zdjęcie ilustracyjne, jest tutaj informacja. Jest omlecik robiony. <laughs> Ten artykuł zadaje tak elementarne pytanie w kontekście przewracania omletu, bo pytanie brzmi, co to jest omlet? To jest jakby Jordan Peterson napisał ten artykuł. Zastanówmy się nad koncepcją omleta. Omlet to danie z jajek smażone na patelni. Koniec. Jednakże omlet został wzbogacony o przeróżne składniki, w wyniku czego powstało wiele przepisów na te danie. Jest ogrom możliwości na przygotowanie omleta. Kiedyś jadło się go raczej na śniadanie. To brzmi, jakby teraz się okazało, że nie z przewracaniem omletu jest problem, tylko z doborem w ogóle przepisu. Obecnie taka potrawa może być obiadem, przekąską czy nawet super deserem. Wszystko jednak zależy od użytych składników i przeznaczenia omleta. Przeznaczenie omleta to brzmi jak podtytuł nowej książki fantasy. Mimo że omlet uważa się za proste do zrobienia dania, są takie przepisy, gdzie taki omlet wymaga troszkę więcej precyzji. Na przykład taki kremowy omlet francuski, link do artykułu. Jest nawet metoda na przygotowanie najtrudniejszego omleta na świecie. Jak widać, z tych prostych składników można przygotować naprawdę cuda. Wiecie, jakiego cudu tu brakuje? Informacji o tym przewracaniu omletu. Mamy już raz, dwa, trzy, cztery akapity i nie ma nic o przewracaniu omletu. Nie wychodzi ci omlet, lubisz omlety, ale nie wychodzą ci omlety. Korzystasz ze zbyt zniszczonej patelni, używasz zbyt wysokiej temperatury smażenia, nie używasz przykrywki do smażenia. O, jak zostać mistrzem w przekręcaniu omletów? Załóżmy, że robimy omlet biszkoptowy. Jest to omlet, w którym znajdują się żółtka, cukier i To znowu nie jest o przewracaniu omletu. Zniszczona patelnia. Wybierz tłuszcz. Jak wylewać? To, że omlet się rozrywa podczas przekręcania, często jest spowodowane tym, że za wcześnie chcesz go przekręcać. Dowiedziałem się z tego artykułu, że przekręcanie omleta jest jedną z najbardziej skomplikowanych czynności w historii. Prawdopodobnie w tym momencie są prowadzone badania naukowe na świecie na ten temat. Mało ludzi wie, że we Francji pod Paryżem budowany jest zderzacz omletów. Udało się dzięki niemu wyizolować specjalną cząsteczkę Higgsa omleta. Jest bardzo możliwe, że to jest właśnie czarna materia. O, jest, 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 znalazłem. To było trudniejsze niż myślałem. Jak przekręcić omleta za pomocą przykrywki? Podważonego omleta zsuń na przykrywkę, następnie odwróć patelnię do góry dnem i przykryj omlet, który znajduje się na przykrywce. Pozostało tylko szybko przekręcić całość, jednocześnie wszystko mocno trzymając, by się nie rozjechało, i postaw na palnik w celu dalszego dosmażenia drugiej strony. Super fajny pomysł. Jest jeden problem. Musisz mieć odpowiednią przykrywkę i liczyć na to, że jak weźmiesz patelnię, cała ta zawartość się nie wypierdoli na kuchenkę, albo na przykład nie poleje ci się tłuszcz na rękę. Ja bym polecał wam po prostu przekręcić omleta normalnie.
To nie był najlepszy poranek. Omlet spadł mi na spodnie i muszę zrobić pranie. Polacy popełniają ten błąd z praniem. Nie rób tak, bo stracisz zdrowie i pieniądze. To jest chyba najbardziej agresywny tytuł poradnika, jaki widziałem. Może tu chodzi o pranie brudnych pieniędzy. Jest to w dziale Planeta Nauka z nagłówkiem Nagminny problem. Przyznam, że robienie prania nigdy nie było dla mnie jakoś problematyczne. Finansowo też nie stoję najgorzej, więc może nie robię tego błędu, ale może właśnie go robię. I gdybym nie popełniał tego błędu, to byłbym już milionerem. Większość Polaków popełnia te błędy z praniem zimą. Chodzi o jego właściwe suszenie. Lepiej nie rób tego w taki sposób, jeśli nie chcesz ryzykować własnego zdrowia i pieniędzy. Podpowiadamy, jak należy to robić właściwie. To jest takie, spokojnie, my ci podpowiemy, my to wszystko wiemy. Z tego artykułu, o, jakie podsumowanie, to będzie jakiś mega długi artykuł. Zacznijmy od czegoś fajnego, obrażania wszystkich Polaków. Większość Polaków źle suszy pranie zimą. Suszenie prania latem to sama przyjemność. Nie wiem, czy to jest przyjemne, no, w sensie jest to taki obowiązek trochę, no, nie nazwałbym, że latem, że tak sobie mówię, ło, nadeszło lato, wreszcie będę robić pranie. Nie, nie, nie idę na basen dzisiaj, robię pranie. Wystarczy rozwiesić je na zewnątrz, a za kilka godzin jest już suche i pięknie pachnie, chyba że spadnie na ziemię. Niestety znacznie gorzej jest zimą. Zima jest zalinkowana. Co jest pod linkiem zima? Amerykanie zdradzili, jaka czeka nas zima. Polacy mogą być <laughs> rozczarowani. Czy ten portal zawsze celuje w pokazywanie, jak Polakom jest źle? Przede wszystkim zimą jest to trudne dla tych, co nie posiadają w domu suszarki elektrycznej. Co gorsze, większość Polaków popełnia nagminny błąd, przez co ubrania brzydko pachną, a w domu rozwija się wilgoć i pleśń. W efekcie możemy przypłacić własnym zdrowiem oraz stracić pieniądze. Brakuje tutaj, w efekcie możemy przypłacić to własnym zdrowiem. Te błędy popełniamy najczęściej. Suszenie prania jesienią oraz zimą sprawia niemały kłopot. W nieodpowiednich warunkach może doprowadzić do rozwoju wilgoci w domu, a w efekcie nawet do powstania pleśni. Pewnie może, ale to chyba trzeba mieć naprawdę jakieś piwnicy mieszkać, żeby nie mieć żadnej wentylacji. Źle wysuszone pranie będzie nieprzyjemnie pachnieć, ponieważ namnażają się na nim grzyby i bakterie, a wilgoć osiadać będzie na ścianach oraz meblach pysznie. W efekcie można przypłacić zdrowiem oraz pieniędzmi. Dobra, ale nie będziemy się śmiać z literówek, prawda, jak korekta robiła to źle i przypłaciła to zdrowiem oraz pieniędzmi. Kolejnym powszechnym błędem jest rozwieszenie mokrych ubrań na kaloryferze. Wydaje się, że szybciej wyschną, ale w rzeczywistości w pomieszczeniu powstaje nadmierna ilość wilgoci. Fajny przerywnik, tu jest sonda. Lubisz sprzątać? Tak. <laughs> Pół na pół. Ale przechyliłem szalę. Jak prawidłowo suszyć pranie? Jeśli nie posiadasz suszarki elektrycznej, musisz rozwiesić pranie w domu, to zawsze pamiętaj o wentylacji, nie rób tego w miejscach bez okien czy źle wentylowanych. Najlepszym wyborem będzie salon z otwartym oknem. Źródło Wikipedia? Co? Wydaje mi się, że to są takie porady, które jak robisz pranie więcej niż raz, po prostu wymyślisz samemu. Może jestem geniuszem, ale ja wymyśliłem to sam. Sam wiedziałem, że trzeba przewietrzyć mieszkanie, jak śmierdzi wilgocią i pleśnią. <laughs> O! Pranie śmierdzi i jest wilgocią i pleśnią.
Nie wietrze! Było tam powiedziane, że pranie może zepsuć nam zdrowie, ale też po prostu może doprowadzić do jakichś strat finansowych. Zastanawiałem się, ile dokładnie można stracić, jeżeli źle wieszasz pranie. Ten błąd przy wieszaniu prania popełnia wielu z nas. Może kosztować tysiące złotych. Źle powiesiłeś koszulkę, 1500 tracisz, tak na oko. Błędy podczas wieszania prania nie tylko przedłużają proces schnięcia ubrań, konsekwencje mogą być znacznie poważniejsze. W skrajnych przypadkach to konieczność remontu mieszaknia lub choroby. Wydaje mi się, że osoby, które pisały te dwa artykuły, patrząc po liczbie błędów, prawdopodobnie żyją w źle wywietrzonym mieszkaniu, w którym suszy się wilgotne, spleśniałe pranie. I ta pleśń dostała się do ich mózgów już powoli. Widzieliście serial The Last of Us? Wiecie, jak się zaczyna? Joel powiesił pranie w nieprzewietrzonym mieszkaniu i grzyb się wytworzył. Nie wiedzieliście, a to w grze było o tym, wy tylko serial oglądaliście. Błędy podczas wieszania prania, nieświadomie narażamy się na problemy. Jakie błędy popełniamy najczęściej i jak im zapobiec? Jednym z najczęstszych problemów podczas suszenia prania jest brak przestrzeni między rozwieszanymi rzeczami. Postaraj się, aby pomiędzy ubraniami były odpowiednie odstępy. Główny problem jest taki, że jak masz małe mieszkanie, w którym nie masz jak w ogóle się poruszyć i wystawić tą suszarkę, no nie masz za bardzo innej opcji. Te artykuły są bardzo fajne, ale bo żeby mi powiedzieli, jak w Polsce może mnie być stać na większe mieszkanie. Najgorsze miejsce na suszenie prania. A, dobra, to są grzejniki znowu. Para wodna unosząca się z nad grzejników sprzyja utrzymywaniu wysokiej wilgotności w mieszkaniu, a zimą taki zwyczaj powoduje gwałtowny wzrost rachunków za ogrzewanie. Podobne problematycznie jest rozwieszanie ciężkiego prania na drzwiach, zwłaszcza tych wykonanych z drewna. Wilgoć wdychana przez materiał może prowadzić do jego odkształcenia, paczenia, a nawet rozwarstwienia. No niestety muszę powiedzieć, że tak robię i nie było żadnych odkształceń, a robię tak 10 lat. Suszenie ubrań na zewnątrz jest świetnym pomysłem, uff, ale nie zawsze możliwym do zastosowania. Mieszkańcy miast, szczególnie ci żyjący przy ruchliwych ulicach, powinni zachować ostrożność. Zanieczyszczenia takie jak spaliny i pył zawieszony mogą szybko osadzać się na tkaninach. Generalnie rzecz biorąc, suszenie prania wszędzie w mieszkaniu, w mieście jest złe. Proszę, nie suszcie ubrań. Po prostu wstajesz rano, oczywiście nie myślisz o tym, co będziesz robić, robisz to na automacie, żeby nie złamać zasad pierwszego poradnika. Ubierasz mokre ubranie z pralki, idziesz do pracy, stajesz pod wentylatorem i tam się suszysz. Rozwiązane. Są tutaj też takie sprytne porady, że jak pranie wieszasz, to trzeba je strzepnąć. Nie przeciążać stojaka, bo się wywali. Niesamowity poradnik, po prostu rozpalił mi mózg. Kurde, cholera, tysiące złotych straciłem na tym praniu, muszę sprawdzić, ile mi zostało na koncie. Logujesz się do banku online? Ten błąd może kosztować cię fortunę. To jest dopiero postraszenie ludzi, że logowanie do banku jest nielegalne. Wydaje mi się, że cały ten artykuł nie jest koniecznie negatywny, tylko jest po prostu sformatowany jako absurdalny poradnik z internetu, bo on brzmi tak jakby, że w ogóle co ty logujesz się do banku? Co ty robisz? To jest niebezpieczne. Bankowość internetowa to codzienność dla milionów Polaków, ale nie każdy wie, jak chronić swoje pieniądze przed oszustami. Pewien bank apeluje o większą ostrożność i przypomina kluczowe zasady bezpiecznego logowania. To jest artykuł sponsorowany dla tego banku czy coś? Jeden błąd może kosztować cię oszczędności życia. Wiecie, jak uniknąć zostania oszukanym na oszczędności swojego życia? Nie mieć żadnych oszczędności. Jak mogą cię finansowo zniszczyć, kiedy masz 0 złotych?
Taka mała porada finansowa. Ten artykuł jest totalnie przydatny. Tak jak powiedziałem, no głównie mnie tutaj rozbawił ten tytuł. A, sorki, musiałem uzupełnić papier toaletowy, bo skończył się i doniosłem do łazienki. Nie trzymaj papieru toaletowego w łazience. Powód jest bardzo ważny. Ej, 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 czekaj. Papier toaletowy jest na muszli chyba i to jest łazienka moim zdaniem. Czyli już jest źle. Powszechny błąd z papierem toaletowym. To proszenie się o kłopoty. Trzymasz papier toaletowy w łazience? To proszenie się o kłopoty. Domyślam się, że chodzi o, że łazience jest wilgotne, więc nie powinno się tam suszyć prania. To by były dopiero straty, nie na tysiące, na setki tysięcy złotych. Gdyby zdublować mokre pranie i wilgotność łazienki, to po prostu grzyb i pleśń po prostu wypełznie z tej łazienki i cię zamorduje we śnie. No chyba że wcześniej poduszką się... Nieważne. Większość z nas przechowuje papier toaletowy tam, gdzie wydaje się najbardziej naturalne. W łazience. Jednak, jak ostrzegają eksperci od higieny i utrzymania czystości w domu, to wcale nie jest najlepszy pomysł. Ale nie można go schować po prostu do szafki jakiejś? Dlaczego? Okazuje się, że wilgoć, która gromadzi się w łazience, może negatywnie wpływać na stan papieru, a także stwarzać warunki sprzyjające rozwojowi bakterii. Znaczy prawdopodobnie dlatego w łazience montuje się wywieczniki w drzwiach albo jakieś formy wentylacji, ale co ja tam wiem? Jestem zwykłym chłopakiem z osiedla, który trzymał papier toaletowy w łazience przez całe swoje życie. I tak wyglądam. Papier toaletowy, choć niezwykle praktyczny, jest wykonany z delikatnego materiału. Chyba wasz, ja kupuję ten szary z papieru ściernego. <laughs> Więc co, no co, no lepiej zbiera. Po każdej kąpieli czy prysznicu poziom wilgotności w łazience gwałtownie wzrasta, a papier pozostawiony w takich warunkach zaczyna chłonąć wodę z powietrza. Co za papier normalnie. Na początku może wydawać się to niegroźne. Wow, jakie stopniowanie akcji. Papier staje się tylko nieco bardziej miękki. Jednak z czasem traci swoje właściwości użytkowe, staje się podatny na rozdarcia i może nawet całkowicie się rozpaść. Mieliście taki przypadek, że załatwiacie się i używacie papieru i nagle rozpadł ci się w ręce? I tak stoisz i mówisz, mogłem nie trzymać go w łazience, bo stał się wilgotny i rozpadł, a teraz mam całą rękę z gówna. Jeszcze większym problemem jest fakt, że wilgotne środowisko sprzyja rozwojowi bakterii i zarazków. Zawilgocony papier toaletowy może stać się idealnym siedliskiem zła, siedliskiem dla mikroorganizmów, a także przyciąga owady, takie jak rybiki cukrowe. Bierzesz papier toaletowy, a tam wyskakuje rybik cukrowy i mówi: siemanko, dzięki za fajne mieszkanko. Eksperci zalecają, aby przechowywać papier w suchych, zamkniętych miejscach, na przykład w szafkach. Koniec. Ciekawostką jest fakt, że papier toaletowy pozostawiony w naturalnym środowisku rozkłada się w ciągu około 6 miesięcy. Jest to niezwykła ciekawostka, być może dla, nie wiem, miłośników serii Fallout. Jeżeli zbliża się apokalipsa, to ten papier, który zbieracie w piwnicy, pół roku niestety tylko wytrzyma.
Do tej pory większość artykułów, które czytaliśmy, straszyło nas utratą zdrowia, pieniędzy, tym, że rozpadnie się nam papier toaletowy. Ale co jeśli byłby jeden ten błąd, który popełnia większość Polaków, który może skończyć się śmiercią? Jest to artykuł z kategorii Kobieta, dobre rady. <laughs> Ten tytuł brzmi totalnie absurdalnie, bo jest mnóstwo rzeczy, które można popełnić jako jeden błąd. Jechać za szybko samochodem, niechcący spaść z klifu, stwierdzić, że granie z rosyjską ruletką ze szwagrem będzie zabawnym pomysłem. Pierwszy tekst już wyjaśnia. Sezon na grzyby trwa w najlepsze. <laughs> Zajebiste foto jest, że ktoś już jest pod wpływem tego grzyba i jest napisane pogotowie. Polacy tłumnie udają się do lasu na przechadzkę i grzybobrania, z którego zazwyczaj wracają z wieloma łupami. Jednak nawet jeśli do domu przyniesiemy same jadalne grzyby, jedzenie ich i tak może skończyć się dla nas dramatycznie. Ale o co tutaj będzie chodziło, że tu jest napisane, ten błąd popełnia większość Polaków, a tu jest napisane, że każdego roku mówimy o dużej liczbie zatruć grzybami, a wszystko przez kilka nagminnie popełnionych błędów. Czyli nie będzie jeden błąd, tylko kilka. Jednym z nich jest zbieranie grzybów do plastikowego koszyka lub foliowej torby. Dlaczego? Wszystko przez to, że świeżo zebrane grzyby bez dostępnego powietrza zaparzają się, a to skutkuje tym, że białko, które jest w ich składzie, ścina się ulegając rozkładowi. Temat rozkładu jest tutaj chyba motywem przewodnim tego odcinka, rozkładu intelektualnego, bo z każdym kolejnym poradnikiem głupieje. Zatrucia często zdarzają się też, bo grzyby są stare. W składzie znajduje się cholina. Jak zjesz cholinę, to mówisz cholera, Halina, w tym grzybie jest cholina. I umierasz. Kolejnym błędem jest to, że świeżo zebrane grzyby odkładamy do lodówki. Również dania ze świeżych grzybów powinny być spożywane tego samego dnia. Nie powinno też podawać się grzybów dzieciom poniżej 8 roku życia. Tak naprawdę tu jest milion błędów. Który jeden błąd popełniają wszyscy Polacy? Pewne jest jedno, jeżeli kiedykolwiek pomyślicie o zjedzeniu grzyba albo wybraniu się na grzybobranie, no spiszcie testament, ok? I tak, moi drodzy, kończymy dzisiejszy odcinek. Te wszystkie poradniki uświadomiły mi jedno, że w życiu mogę być albo totalnie zestresowaną osobą, która boi się zrobić cokolwiek, bo każda jedna rzecz może być zrobiona przeze mnie źle i mogę popełnić fatalny błąd. Ale jeżeli tak jest, to nie ma znaczenia, co zrobię. Zawsze popełnię błąd. To daje mi pewną nadzieję, że może nie ma co się tak stresować? W następnym odcinku absurdalnych poradników. Myślisz, że jesteś mistrzem jajecznicy? Całe życie robisz ją źle. Jak zrobić prawdziwą sałatkę grecką? Kardynalny błąd. Myjesz mięso przed gotowaniem? Słusznie, ale prawdopodobnie robisz to źle.